Cześć, cześć, z tej strony Indie Playerka i kolejny odcinek, już trzeci Elemental Survivors. Próbujemy dalej. Tym razem zagramy Frodrickiem the Frogiem. Tak myślę. Nie jest łatwo być tak słodkim. Mówi do nas to? Mówi. I mamy tutaj dawać w Dexa. Tu jeszcze nie byliśmy, więc próbujemy. Próbujemy. Zobaczymy. O, on tak na odległość strzela, czy to taki długi ma ten... Trochę na odległość, okej. Hmm. Aha, no to to nam się nie przyda, bo on ma mieć dex, więc lepiej, żeby było coś w dexie. Czyli pewnie jakieś dexterity czy coś. O, arrow shot, dex. Proszę. Jedziemy z tym. A co ty tu masz jeszcze wysoko w miarę? Luck masz. I w sumie tyle. Yy, tutaj dex, dex, to jedziemy z dexem. Aha, to jest to. Że jak chodzę, to biję. Tam coś jest. Pieniążek chyba. Shop. Lecimy na shop. Tutaj weźmy strzałeczkę, ulepszmy. Trzeba zbierać pieniądze, jak idziemy do sklepu. Proszę bardzo. Ulepszmy Frodricka. Co tam jest? Shop i co tam? Town, miasto, okej. E, ja nadal jestem pod wrażeniem muzyczki. To jest coś. Frodricka ulepszmy jeszcze troszkę, a później będziemy bronię. Powiem wam, że ta gra jak na pixel art jest dla mnie średnio ładna. Bo, bo te obwódki mi nie pasują, nie rozumiem ich. Bo czemu tu jest taka różowa obwódka, żeby lepiej go było widać? Weźmy Arrow Shota. Jeszcze jakieś pieniądze byście dla mnie mieli? Może? No nie, więc dobra, idziemy do sklepu.
To weźmy. W tym sklepie nie musiałam płacić. O, tu będziemy przyciągać, to lecimy po to. Weźmy sobie, ulepszmy ten łuk. Pieniążki. Idziemy do miasta, będziemy mieć jakiegoś nowego kolegę. Zobaczmy kogo. Pies na klatce szczeka. Weźmy to. O, znów jest sklep. Potionek. To na razie nam niepotrzebny. Najpierw chodźmy do miasta. Zobaczymy. Proszę bardzo. Hmm, tutaj dajmy piętnaście damage'a. Jeszcze pieniądze nazbierajmy. Hmm. Dawajmy. Ulepszajmy go. Może to będzie miało więcej sensu niż ulepszanie od razu broni. Zobaczmy. O! Ramar the Ranger. Razem współpracują. Więc powinno być dobrze. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, to do mnie strzela tak z odległości. Zabijmy to. O, udało się. Dobra, idźmy do sklepu. Może coś tam będzie ciekawego. Ała, czekajcie, bo mi się palec zaciął. Nie umiałam wcisnąć w dół S. No trochę pana ulepszmy. Naszego nowego kolegę, żeby jakoś tam działał.
Odkryłam nową, wspaniałą rzecz. Wczoraj sprzątałam. Poszłam też do sklepu sobie na nóżkach. Tak to zazwyczaj autem. I słuchałam audiobooka, jak to wszystko robiłam na słuchawkach. I normalnie jak teleport. Niewiele czułam, że sprzątam, że chodzę po tym sklepie. Tylko głównie sobie... O, dostałam. Głównie sobie słuchałam i czas mijał ekspresowo, się posprzątało. Jeszcze babeczki zrobiłam. Także polecam, polecam. A czytałam to, co już w Starfieldzie wspominałam, yy, tą drogę szamana. Tam skończyłam pierwszą, pierwszą książkę, czyli jakby pierwszą część. Bardzo fajne. Nie wiem, jakby się czytało, ale słuchało się super ogólnie. Dobra, po pieniądze i idziemy w końcu do tego sklepu, bo nigdy tam nie dolezę. O, bosik. Miasto. No najpierw bosika pokonajmy. Au. No dobra, może chodźmy do sklepu jednak. No musimy... W... Mhm. No tutaj wszystko musimy. Szkoda, że mu tego kapelusza nie założyli na głowę. O, pocjonek poproszę. I ulepszmy to. Au, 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 au. Wiem, że jak na pierwszego bossa dość długo go zabijam. Dość długo to tłuczemy. Dobra, zabijmy to. Później idziemy do town. O, brawo. Coś fajnego. Co nam ulepszycie? Kapelusz. O, i tu wszystko to się... To dajemy. Jak tam to wszystko na to wpływa, to najlepiej tak będzie zrobić. Zagrałabym w jakąś fajną strategię. No wiadomo, jakiegoś indyczka, także jak macie coś do polecenia, to ja chętnie przyjmę. Ostatnio oglądałam jakiś filmik o, o takiej jakby tworzeniu wioski na grzbiecie takiego dinozaura jakby i on sobie wędrował przez różne biomy. Fajnie to wyglądało.
No, arrow shot ulepszamy już, niech będzie. No, lecimy do town. O, dobra, kogoś nowego dostaniemy. Tutaj z nami nikt nie współgra, to sobie przerzućmy. O, Wiera de Ban. Pani jest króliczkiem. <laughs> Kopie tyłki. Pani, czyli jest fantastyczna. Ostatnio dostałam propozycję gry do recenzji, też chyba jakąś takim stylu i się zastanawiam, co zrobić. Też chyba jest więcej tych ludzików. No w sumie może by sprawdził, co to tam się robi. O, o box, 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 boss. Jakiś box, skąd mi się wziął? Box. Co właściwie pani królik robi? Bo ja nie widzę. Ała, po co żeś w niego wlazła, Justka? Co ty? Dobra, idziemy najpierw po coś to nad... Albo może najpierw go pokonajmy. Czy już mi się pieprzy w oczach? Co jest gdzie? Dobra. Niech będzie to. O. No i fajnie. Trzy rzeczy ulepszają nam. Znaczy jedną i tą samą dwa razy, ale i tak fajnie. Jedziemy w pierwsze. Yy, no i tego, tą czapeczkę ulepszmy. Dobra, i teraz szybko lecimy tu po to na dole. Teraz mamy Q trzy robić. Quest trzeci. Q trzy nie mogę mówić, bo mi się z pracą kojarzy. Jakiś kwartał. A akurat jest kwartał trzeci, ale już, już, już jest na wykończeniu. Więc spoko.
Hmm. Oj, wlazłam w to. Czekajcie, bo nigdy nie dojdziemy tam, jak będę tak zbierać. Przez wodę nie mogę, a tam są te. A oni mogą chodzić po wodzie, czemu? Oszukaństwo. Hmm. O, udało się. Laser, laser beams bounce causing mayhem. Jakieś lasery będą. O kurde. Się odbijają jeszcze. Czyste. No pewnie, że to ulepszamy te, te lasery. A to jakiś boss, ale nie z questa. Taki sobie po prostu. O, krwawi. Tu też jest jakieś... Aha, tu jest z questa. Jesteśmy na końcu mapy już. Laser, chaos. Pewnie, że tak. Lasery ulepszamy. Ała, coś, coś mnie bije. Coś się daje bić. No zabijać, zabijać troszkę. Dobra. Co tu ulepszenie dostaniemy jakieś? Aha, tego łuku. Dobrze, może być. Chaos. Co, kiciunia? O nie, nie zakrywaj mi teraz ekranu, chłopcze. O dobrze, dziękuję. Właśnie przeszedł tyłem za ekranem. Więc trochę panią naszego króliczka ulepszmy, bo kiepsko. Co, Kicia, nie masz jak pójść na szafę? No, no to siedź chwilę za ekranem. O, poobciera mi się o ekran. Już mam na boku laptopa takie dwie dziurki yy, po zębach, bo sobie ugryzł. Jak na niego nie zwracałam kiedyś uwagi. Także... No Krzysiu, musisz wytrzymać, dasz radę.
Czekajcie, bo ja nie wytrzymam zaraz. Dobra. Co dostaniemy? O, chaos. Jeszcze chaos. I panią ulepszmy. A nie, to nie była pani. Dobra. Czyli jeszcze dwóch yy, mamy tych bossów do zabicia. Najbardziej i tak się boję piątego. Chodźmy może w inną stronę mapy, może tam coś będzie. Bo ja poszłam w dół, a może na górze coś jest. Nie wiem, na jakiej zasadzie to wypada wszystko. Au. Od razu żyćko wpadło. Kicia, na górę chcesz wejść? Czekaj, może mogę dać pauzę. Mogę. No i uciekł. To jest dopiero dziadyga. Chciałam go wrzucić, żeby mi tu... Chciałam być dobrą matką. Lasery. Ruch. O, gdzie ja tu weszłam? Ciężko przejść. Dobra, udało się. O, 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 po to lecim. Niech będzie to. Chaos. Yy, I króliczka ulepszamy. Chyba bossy zaraz będą. Tak mi się coś wydaje. Ła. Coraz bardziej ślepa jestem tu w tej grze. Mam okulary? Mam.
Pieniędzy, a pieniędzy już prawie trzy tysiące. Tu jakaś bomba jest. Czemu tam jest bomba? Usuńmy się od niej. O, boss, boss. Gdzie? Nie widzę. Tu. Dobra. I drugi boss. Kto zostawia bomby? Pani? Króliczek? Idę po picku. O. Zabiliśmy jednego, no to idziemy po fanty. Chciałabym tam doleść. Auć. Oko. Swędzi. Króliczka. Poprawmy się. O, już kolejnego się udało zabić. Lasery chyba już na maksa ulepszymy? Tak by tu z tego wynikało. Tu coś, coś ulepszyliśmy. Dobra, no to teraz czekamy na piątego. Niech będzie to. Żadnego sklepu, nic? Szkoda. No cześć kotek znów. Czekaj chłopcze, bo ja nic nie widzę, a tu jest boss. Dobra kocie, wyrzucę cię na szafę. Czekajcie moment, będziecie wszystko słyszeć. No proszę. Ok, kot jest na szafie. Ja jestem w grze. Musiałam go podnieść na szafę, bo tutaj sobie, tu gdzie by mógł wyskoczyć, nastawiałam sobie herbatki i wszystkiego i nie miał jak chłopak. Ała, ała, ała. Muszę wyjść stąd, bo mnie tam otoczyli mocno.
No, udało się. Dobra. Uch, jak mi zaskrzypiało krzesło. Dobrze, trzy rzeczy ulepszone. A bardziej dwie, tylko jedna dwa razy. Dobra, życia bym chciała. Poproszę jakieś życie. O, tu. Dziękuję. Oho, idealnie w to weszłam. Dobra, pewnie za niedługo będzie ten boss. Ale to jeszcze nie ten. Tego powinno się szybko załatwić. Pozdrowie. Jedno możemy zjeść. Wypić. Próbujemy. Dobrze. Co to takie wielkie i chodzicie? Dużo nie trzeba, żeby je zabić. O, zaraz będzie boss. Tutaj widać po prawej. Dobra, trochę jest, widzę tych potionów tutaj. Więc będzie co zebrać. Coś dostałam od kogoś. No kurczę. Już ciężko się między tymi, tymi wszystkimi lawirować. Dobra, jeszcze ostatnia rzecz do wylewelowania, a później ustawimy sobie na potiony, żeby nam cały czas dawało. Myślę, że będziemy tego potrzebować. O, coś tutaj już przyszło. Oho.
Eh, co on taki łatwy? Czy to nie ten? To chyba nie ten. Nie, no ten. No i ostatnia rzecz. O, takie duże coś. Nie wiem, czy H P. Na razie damy potiona. Będę sama wybierać. No i zabiliśmy bossa, przeszliśmy. Szybko poszło. Przyjemnie. Mamy jakieś oko, dostaliśmy. Wszystko było na maksa. Zarobiliśmy siedem tysięcy sześćset. Player level pięćdziesiąty trzeci zdobyliśmy. No i super. O jakiegoś nowego pana i panią. Jakieś cuda podblokowywaliśmy. Idziemy upgrade'ować oczywiście. Aha, tutaj są nowe rzeczy. Yy, equips, attacks więcej, equips i party members więcej. Damage up. Tak, speed up. Aha, bo ja nie w tą stronę. Wszystko jasne. H P up. H P możemy mieć dużo więcej. Move, speed up. Mm. Damage. Coinsy. Trochę wszystkiego po trochę. I tyle. Nie będę się za bardzo zastanawiać. Dobrze. Przetrwaliśmy. Dziękuję wam bardzo. Po jednej fali. Miałam ochotę kończyć serię, ale widzę, że tam w sumie zostało nam co? Jakbyśmy nawet... Tutaj mamy nowe te, te nowych ludzików, których, kurczę, nie starczy mi na wszystkich chyba. No ale to króliczkiem możemy później pograć. Yy, albo kimś jeszcze tu z pozostałych. No bo nam tutaj w sumie niedużo zostało. Jak to wszystko sobie posprawdzamy i, i ten, to skończymy wtedy serię, myślę. Bo mi się w to przyjemnie gra. Ja lubię takie gierki. Dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanko. Dajcie coś znać w komentarzu, czy wam się w ogóle ta gra podoba.
I proszę o lajka oczywiście, jeśli się podoba, o subskrypcję. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To przede wszystkim. Pa, pa!